<laughs> Co jest? Widzę. Co jest, kurwa, z typem? Frank Lamp.
Oh.
A ja też ile przyszło do mnie na samym początku dostał, ty. Dobra. Jak u mnie cały czas leżysz koło mnie.
Wyjazd, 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 trzy sekundy, raz, dwa, trzy.
Ale ja go wstawiam. Kurwa, już długo tego nie robiłem. Trzeba sobie przypomnieć, jak to się robi.